Budynek po dawnej szkole przy ulicy Jana Nowaka Jeziorańskiego. Wkrótce powstanie tu dwadzieścia jeden mieszkań komunalnych pod wynajem. Miasto pozyskało na ten cel ponad siedem milionów trzysta tysięcy złotych z Funduszu Dopłat prowadzonego przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Z własnego budżetu Kielce dołożą do inwestycji milion trzysta tysięcy złotych.
Cieszymy się, że możemy spełnić te oczekiwania również mieszkańców, którzy są w trudnych sytuacjach i na wolnym rynku nie są w stanie kupić mieszkania.
To bardzo ważna inwestycja, bo lista oczekujących na mieszkania komunalne w Kielcach jest długa.
Mamy ponad tysiąc oczekujących. Robimy różne też konkursy czy różne programy po to, żeby faktycznie zagospodarować te mieszkania, które już posiadamy, ale wiemy, że te mieszkania, które na dzień dzisiejszy mamy, to są jedno-, dwupokojowe. Jest zapotrzebowanie również dla rodzin, żeby te mieszkania były na przykład trzypokojowe i takie mieszkania również znajdą się w tym pawilonie.
Kiedyś była tu biblioteka, stołówka i internat. Teraz na trzech kondygnacjach wschodniego skrzydła budynku powstaną dwu- i trzypokojowe mieszkania. Pomieszczenia przejdą gruntowny remont, będzie też winda, dostosowana dla osób z niepełnosprawnością. Miejski Zarząd Budynków przygotował już dokumentację projektową, jest też pozwolenie na budowę.
Po potwierdzeniu otrzymania tych środków przez Bank Gospodarstwa Krajowego będziemy mogli ogłosić przetarg. Mam nadzieję, że dobrego wykonawcę wybierzemy, który nam sprawnie, bez problemu zrealizuje całą inwestycję, a zakończenie nie może przekroczyć końca grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Powstanie mieszkań komunalnych to kolejny pomysł na zagospodarowanie kompleksu budynków. Z powodzeniem działa tu już kilka klubów sportowych, fundacji, stowarzyszeń oraz ośrodek wsparcia dla osób chorych na Alzheimera. O część sportową obiektu dba Miejski Szkolny Ośrodek Sportowy. Na boisku i w wyremontowanej sali gimnastycznej prowadzone są zajęcia dla dzieci i młodzieży.
Umiejscowiły się w tej części obok sali gimnastycznej również inne podmioty, judo, karate, inne sporty. Młodzież bardzo chętnie z tego korzysta.
Dzięki nowej inwestycji zmieni się również otoczenie budynku. Powstaną nowe nawierzchnie i miejsca parkingowe. Przebudowa wschodniego skrzydła budynku w sumie kosztować będzie ponad osiem milionów sześćset tysięcy złotych.